Witajcie w kolejnej części naszego felietonu o godnych uwagi grach na konsolę Wii. W pierwszej części przybliżyliśmy Wam przeboje ze stajni Nintendo. W części drugiej powiało grozą za sprawą Resident Evil, a w ostatnim odcinku było wesoło. Dziś z kolei będzie ambitnie, ambitnie ze względu na ciekawą tematykę, a także fajne, świeże pomysły. Będzie też Capcomowo, bowiem obydwie gry wydał znany japoński gigant Capcom. Ci panowie naprawdę ostro wspierają konsolę Wii, a ich gry można by kupować niemalże w ciemno. Nie ma więc co zwlekać, pora przejść do sedna, czyli gier, które dla Was przygotowaliśmy. Pierwszą grą jest Okami, wydane przez Capcom, a stworzone przez studio Clover, odpowiedzialne za takie gry jak God Hand czy Viewtiful Joe. Ich ambicje nie przekładają się na sukcesy finansowe, co nie zmienia faktu, że gry stworzone przez nich są interesującymi produktami o ciekawych pomysłach. Gra pierwotnie ukazała się na konsoli PlayStation 2 w 2006 roku. Mamy więc do czynienia z konwersją wzbogaconą o sterowanie charakterystyczne dla konsoli Nintendo. Jeśli nie mieliście wcześniej styczności z tym tytułem na platformie Sony, to czym prędzej powinniście nadrobić zaległości właśnie przy pomocy wersji na Wii. Fabuła gry opiera się na klasycznej japońskiej opowieści. Zły demon Orochi uwalnia się po tym, jak magiczna pieczęć zostaje zerwana. Powstrzymać go może jedynie Amaterasu, bogini słońca, która schodzi na ziemię pod postacią białego wilka, będącego reinkarnacją Shiranui, czyli innego legendarnego wilka, który razem z mistrzem miecza Nagim w przeszłości ujarzmili demona. Uff, no trochę to skomplikowane, ale sami przyznacie. Musimy pamiętać, że to japońska gra, tak więc wątek fabularny nie mógł być potraktowany po macoszemu. W naszej przygodzie towarzyszyć nam będzie Isun, który jest czymś w rodzaju pchły uważającej się za artystę. Dość szybko okazuje się, że pokonanie Orochiego nie rozwiązuje wszystkich problemów. Za nim stoi demon o wiele bardziej straszny i potężny, a zwie się Yami. Towarzyszy mu armia mniejszych, ale równie złych duchów. Poza oczywistym zwyciężeniem ich należy też naprawić wszelkie szkody, jakie siły nieczyste wyrządziły w tej pięknej krainie. Z pomocą przyjdzie nam magiczny, a może raczej zaczarowany pędzelek, którym posługiwać się potrafi nasz mały artysta. Właśnie tutaj tkwi niesamowita magia tego tytułu. Naszą krainę naprawiać będziemy magicznym pędzlem, malując porządne rzeczy i tak na przykład jeśli potrzebujemy naprawić most, to należy namalować jego brakujące elementy. Oczywiście nie jest to takie proste i podana sytuacja to tylko prosty przykład. Aby być mistrzem wśród malarzy, musimy posiąść 13 legendarnych technik we władaniu pędzlem. Jak nie trudno się domyśleć, wraz z rozwojem akcji będziemy zdobywali kolejne techniki, które pozwolą nam odblokowywać dalszą drogę. Magiczny pędzel pomoże nam także w niektórych pojedynkach z przeciwnikami. Jednak należy zaznaczyć, że walka to najsłabszy element tej gry. Nie jest jakoś specjalnie przemyślana, jest monotonna, a przez to nudna, co powoduje, że po pewnym czasie jest udręką.
Na szczęście wiele potyczek możemy ominąć, biorąc przysłowiowe nogi za pas, choć w tym wypadku bardziej pasowałyby łapy za pas. Dobrze, że nie w walce leży najsilniejszy element Okami. Gra oczarowuje swoim klimatem, wykreowanym światem, a także ciekawą przygodą. Dużą zasługę ma tutaj grafika, która wygląda obłędnie i niesamowicie. Wspaniałe kolory, a także styl przypominający stare japońskie malowidła. Doprawdy coś wspaniałego. Całość dopełnia dźwięk z niesamowicie nastrojową muzyką. Taka kombinacja powala na miejscu. Wystarczy spojrzeć na tę grę, a na pewno na długo zapadnie w pamięć. Do tego świetnie też sprawuje się sterowanie przy użyciu Wiilota i Nunchaka. Dla wszystkich graczy spragnionych przygody Okami jest doskonałym sposobem na spędzenie niezwykłych 30 godzin.
Hey! <laughs> Yeah!
Drugą grą, jaką chcielibyśmy Wam przedstawić, jest Zack and Wiki Quest of Barbaros Treasure. Za tą przydługą nazwą kryje się gra, która jest połączeniem przygodówki i gry logicznej. Gra pomimo uzyskania wysokich not w prasie, jak i w serwisach internetowych, nie sprzedała się w zadowalającej ilości. A szkoda, bo ma wiele do zaoferowania i dużo graczy naprawdę wiele straciło. Gra opowiada o losach Zacka i Wikiego. Obydwaj są piratami. Niektórych może zdziwić fakt, że Wiki to tylko małpa, ale spokojnie w grze występuje również gadająca czaszka, więc tacy wykręceni bohaterowie nie powinni nikogo szokować, zwłaszcza w japońskich produkcjach. Obaj są głodni przygód i skarbów ukrytych gdzieś w najbardziej tajemniczych lokacjach. Muszą też walczyć z konkurencją, czyli piratami Rockrose. Po odnalezieniu gadającej czaszki kapitana Barbarossa zawierają z nią umowę. W zamian za odnalezienie wszystkich brakujących części szkieletu mają otrzymać legendarny statek kapitana, a także wskazówkę, jak dotrzeć na wyspę pełną skarbów. Gra przedstawia nam wydarzenia z perspektywy trzeciej osoby, a dokładnie mówiąc od boku ekranu. Mamy więc daną planszę, a naszym zadaniem jest osiągnięcie wyznaczonego celu. Zazwyczaj będzie to zdobycie jakiegoś skarbu, które początkowo wydaje się rzeczą niezbyt trudną i skomplikowaną. To jednak złudzenie. Droga do celu będzie długa i bolesna, głównie dla naszych szarych komórek. Aby osiągnąć nasz cel, musimy rozwikłać różne zagadki logiczne, które swoją strukturą układają się niczym puzzle. Na planszy zazwyczaj porozmieszczane są przedmioty, których musimy sprytnie użyć bądź połączyć tak, aby utorowały nam drogę dalej. Niekiedy potrzebujemy kluczowych przedmiotów specjalnych, które zazwyczaj zdobywamy po pokonaniu jakiegoś twardego przeciwnika. Pomocny okaże się w tym nasz partner Wiki, który jakimś dziwnym sposobem potrafi zmieniać się w dzwoneczek neutralizujący wrogów. Całość wygląda na niezbyt trudną i skomplikowaną, ale niektóre łamigłówki potrafią zatrzymać nas na dłużej przy konsoli. Komendy wydajemy przy pomocy Wiilota i Nunchaka. Czasem musimy zrobić jakiś gest odpowiadający czynności wykonywanej przez naszego bohatera. Jeśli więc nasz bohater musi coś upiłować, to wymachujemy kontrolerem w przód i w tył. Sterowanie jest dobrze przemyślane, wnosi wiele do zabawy i jak najbardziej podnosi grywalność. Silnym elementem gry jest także humor.
Postaci, ich dialogi, a także zachowania i sytuacje, w których się znajdą, potrafią niejednokrotnie rozbawić nas do łez. Do tego ta wspaniała kreskówkowa oprawa, która nadaje grze niepowtarzalnego klimatu. Zack and Wiki to jedna z ciekawszych gier na konsolę Nintendo. Mogą w nią grać zarówno dzieci, jak i dorośli, tyle że ci pierwsi powinni grać w towarzystwie swoich opiekunów, bowiem niektóre zagadki mogą się okazać dla nich zbyt trudne. Wszyscy, którzy mają ochotę popracować szarymi komórkami, powinni sięgnąć po ten tytuł przy najbliższej okazji.
うひ。おしょ。キキ。コーヒー。ウキ。コーヒー。うほー。